Chciałbym Państwu przedstawić to, co jest dostępne, to, dzięki czemu diagnozujemy choroby rzadkie już na poziomie noworodkowym, poprzez specjalistyczne badania celowane, szeroko przepustowe, aż do właśnie tego, na czym nam najbardziej zależy, po postawieniu diagnozy włączenia odpowiedniego leczenia, czyli jakie są możliwości leczenia w jakich chorobach. Że tutaj Polska wcale nie stoi bardzo źle i nie mówię o innowacyjnych terapiach przyszłości, ale mówię o tym, co jest dostępne tu i teraz na poziomie polskim w stosunku do innych krajów cywilizowanych. Repetitio est mater studiorum to właśnie miało nastąpić po wykładzie pana profesora Płoskiego, który bez wątpienia powiedziałby wiele również z tych rzeczy, które ja muszę powtórzyć w kontekście terapeutycznym. Ale ta krzywa pokazuje, że im częściej będziemy słyszeć dany temat, zresztą wielu polityków to wie i paskudnie wykorzystuje, tym częściej będziemy pamiętać o tym, co usłyszeliśmy. Najpierw mamy oczywiście odyseję diagnostyczną i wszyscy ją dokładnie znamy. Jest to termin, który został utworzony przez samych pacjentów i to nie naszych pacjentów, pacjentów z krajów Europy Zachodniej, z Ameryki Północnej. My wiemy, że postawienie rozpoznania zasadniczego jest niezmiernie istotne. W ten sposób lepiej rozumiemy patomechanizm choroby, historię naturalną choroby. Możemy ustalić postępowanie, rokowanie, profilaktykę, ale to, co jest najistotniejsze, jeżeli jest możliwość włączenia terapii celowanej, precyzyjnej teraz, to to robimy, albo terapii w najbliższej przyszłości. Poznanie diagnozy pozwala również skoncentrować się na zapewnieniu możliwie najlepszej jakości życia pacjenta, nawet jeżeli nie ma dostępnej terapii precyzyjnej, terapii celowanej. W Polsce mamy rewelacyjnie rozwinięty screening populacyjny. Obejmuje on aż 30 chorób wrodzonych. Jest to jeden z lepszych wskaźników na całym świecie. To nie jest tylko niedoczynność tarczycy, mukowiscydoza czy fenyloketonuria, tak jak niektórzy myślą, co było kilkanaście lat temu. To jest również wrodzony przerost nadnerczy, blisko 24 wrodzone wady metabolizmu, w tym właśnie fenyloketonuria, deficyt biotynidazy, a także rdzeniowy zanik mięśni czy badanie przesiewowe słuchu. Żeby choroba znalazła się w panelu badań przesiewowych populacyjnych, musi mieć możliwość leczenia, czy to przez dietę eliminacyjną, czy witaminami, karnityną, biotyną, czy postępowaniem prewencyjnym zapobiegającym wystąpieniu wielu objawów, czy przez odpowiednią celowaną farmakoterapię albo terapię genową, tak jak w rdzeniowym zaniku mięśni.
Również w kolejce, przepraszam, w kolejce do włączenia w screening populacyjny jest wiele chorób genetycznych z kręgu wrodzonych wad metabolizmu, jak choroba Gaucher, Pompe, Fabry'ego, mukopolisacharydoza typu pierwszego, a również galaktozemia, ciężki niedobór złożony odporności. W oczekiwaniu są takie choroby jak adrenoleukodystrofia czy leukodystrofia metachromatyczna. Muszę zaznaczyć, że wszystko jest to możliwe dzięki pewnym entuzjastom w medycynie. Jednym z nich jest pan doktor Mariusz Ołtarzewski. Dzięki niemu od wielu lat sukcesywnie wiele chorób wrodzonych ma wprowadzonych screening populacyjny. Jest to wielki sukces Zakładu Badań Przesiewowych Instytutu Matki i Dziecka w Warszawie. Nie jest to łatwy proces. To jest proces, który musi przejść przez wnikliwą kalkulację kliniczną i finansową, a także urzędniczą, polityczną, ministerialną. Natomiast wielu z nas, wielu ludzi, dzięki którym jest poprawa na chwilę obecną sytuacji diagnozy i terapii w chorobach rzadkich, to jest praca pasjonatów. Ta wczesna identyfikacja chorób genetycznych, czy to screening populacyjny, czy screening selektywny, czyli w wybranych grupach pacjentów, warunkuje dobre rokowanie, lepszy rozwój dziecka, ochrania pacjenta przed zbędnymi badaniami diagnostycznymi, zmniejsza koszty diagnostyki i leczenia, rehabilitacji dzieci z niepełnosprawnością, a na końcu umożliwia udzielenie rodzicom porady genetycznej. Jest to możliwe dzięki poznaniu techniką izolacji DNA czy izolacji enzymu z kropel krwi pobranych na bibułę filtracyjną. Tam możemy wykonać badania enzymatyczne, jak i badania genetyczne. Są to badania minimalnie inwazyjne, wygodne, stabilne, że można wysłać je pocztą, niezawodne i solidne dla dużej liczby pacjentów, również dostępne w populacjach wysokiego ryzyka i zapewniające znacznie szybszy wynik badania niż inne badania wysokospecjalistyczne. Przyszłością badań przesiewowych, populacyjnych czy nawet selektywnych są badania szeroko przepustowe i wiele już jest publikacji na świecie, które pokazują sens wykorzystywania szeroko przepustowych badań realnych, praktycznych do badań przesiewowych, czyli wykorzystanie WES czy WGS, czy może panelu genów zorientowanych na choroby, które są możliwe do leczenia. Te przede wszystkim są celownikiem wszelkich badań populacyjnych. Dlatego, że wielu sławnych ludzi, naszych nauczycieli mówi o tym, że przede wszystkim don't miss the treatable disorders, czyli nie zapominajmy o tych chorobach, które mają możliwość skutecznego leczenia. I na tym skupia się screening populacyjny.
Oczywiście ten screening selektywny mówi o tym, że dziecko ma objawy, a nie łapie się w screeningu populacyjnym. Również pamiętajmy, że już na samym początku całego długiego procesu diagnostycznego, kiedy podejrzewamy zespół uwarunkowany genetycznie, możemy nie ominąć, ale równolegle zastosować badanie genetyczne z racji tego, że jest podejrzewany problem uwarunkowany genetycznie. Więc nie ma na co czekać długimi tygodniami, miesiącami, latami, żeby wykonać badanie genetyczne celowane czy szeroko przepustowe, jeżeli od samego początku przy wystąpieniu objawów podejrzewa się chorobę uwarunkowaną genetycznie. Te badania genetyczne mogą być celowane. One są tańsze, bardziej dostępne, ale musimy mieć konkretne podejrzenie albo szeroko przepustowe, o czym będzie mówił pan profesor Płoski. Natomiast w przyszłości oprócz badań genomowych bez wątpienia będą włączone inne badania omiczne, jak badania transkryptomiczne, badania lipidomiczne, badania metabolomiczne czy badania proteomiczne, tak żeby lepiej zrozumieć sens choroby, patomechanizm choroby. W przypadku istniejącego już rozpoznania pojawia się kolejna odyseja, odyseja terapeutyczna i zdaję sobie sprawę, że większość z Państwa siedzących na sali właśnie przed taką odyseją jest. I wyraźnie musimy powiedzieć, że jeżeli chodzi o leczenie specyficzne, celowane, precyzyjne, to jest ono dostępne tylko u 5-7% wszystkich chorób rzadkich. Pozostałych pozostaje bardzo ważne leczenie objawowe, rehabilitacja, wczesna interwencja, leczenie substytucyjne, leki wspomagające rozwój intelektualny, somatyczny, czy bardzo istotne wsparcie psychologiczne, społeczne i ekonomiczne, o czym również podczas tej konferencji będziemy mówić. Analizując wszystkie choroby rzadkie, jakie są znane, w literaturze określa się, że jedynie w 670 chorobach jest możliwe precyzyjne leczenie. Jest to głównie leczenie dietetyczne, czasem transplantacja hematopoetycznych komórek macierzystych, terapia zastępcza, nawet transplantacja innych narządów, jak wątroba, serce, nerki, celowane suplementy, terapia immunoglobulinami, leki off-label, czyli poza charakterystyką leków dostępną według rejestracji, czy konkretne procedury medyczne, jak opatrunki, a terapia genowa jest dostępna w raptem 26 chorobach rzadkich i to tylko według FDA. W Europie według EMA jest tych chorób około 13.
Wszyscy, diagnozując choroby rzadkie u dzieci, liczylibyśmy na znalezienie takiej choroby, która będzie miała takie szerokie spektrum terapeutyczne jak rdzeniowy zanik mięśni, gdzie oprócz terapii oligonukleotydami antysensownymi jest możliwość terapii genowej, która im szybciej zostanie zastosowana, tym lepszy efekt będzie. Stąd zaraz po znalezieniu tej opcji terapeutycznej wprowadzono w Polsce badania przesiewowe dla wszystkich noworodków w kierunku rdzeniowego zaniku mięśni. To pokazuje, że my jako Polska wcale nie jesteśmy krajem bardzo odległym, jeżeli chodzi o zastosowanie tych metod terapeutycznych, które są dostępne na świecie i za tym idące odpowiednie rozwiązania, które są implantowane w życie, w praktykę. Liczba badań klinicznych w chorobach rzadkich na całym świecie bardzo wzrasta. Z roku na rok są to dodatkowe programy, które umożliwiają włączenie badań klinicznych, włączenie innych projektów naukowych w chorobach rzadkich. Stąd większa szansa na sukces, ponieważ rzeczywiście element sukcesu dotyczy tylko grupy tych chorób, spośród których włączone są liczne badania. Jednak szansa na sukces się zwiększa wraz ze zwiększeniem liczby wszystkich badań klinicznych. Jeżeli chodzi o leczenie badań genetycznych czy metabolicznych, które są też chorobami genetycznymi, to jest koncepcja Claude'a Bernarda, który mówi o tym, że musimy uzyskać stan homeostazy. Niekoniecznie znajdywać leczenie genotypu, ale znaleźć sposób na modyfikację fenotypu, tak żeby odzyskać ten stan utraconej homeostazy, czyli pewnej równowagi między procesami metabolicznymi. Tak bardzo istotne jest to, żebyśmy podkreślali, że ta terapia celowana w chorobach rzadkich dotyczy również sytuacji nagłych, na przykład we wrodzonych wadach metabolizmu, przy ostrej intoksykacji, gdzie mamy odpowiednie rekomendacje, co zrobić, jak zrobić, żeby uratować życie pacjenta, żeby polepszyć jego rokowanie, żeby uniknąć konsekwencji pewnych objawów, które mogą wystąpić. Mamy różnego rodzaju terapię w chorobach rzadkich. Nie tylko terapię celowaną, precyzyjną, są to tak zwane leki sieroce, ale też środki spożywcze specjalnego przeznaczenia żywieniowego, a także wyroby medyczne, jak na przykład opatrunki, liczne grupy wzrastające, o czym z pewnością będzie mówił pan profesor Szczałuba, leki off-label, które dzięki badaniom klinicznym, dzięki odwadze naukowców i lekarzy, pasjonatów są coraz częściej wprowadzane w praktyce, ale również leki objawowe.
Pierwszy rodzaj terapii w chorobach rzadkich, jaki zaznaczyłem, to dieta. Dieta we wrodzonych wadach metabolizmu. Oczywiście dieta, która ma uzasadnienie, czyli dieta specjalistyczna, często eliminacyjna, więc nie taka łatwa. Dieta z dostarczaniem produktów niedoborowych, jak biotyna, kreatyna, karnityna czy tiamina, kwas foliowy, a także usuwanie toksycznych metabolitów, jak na przykład przy hyperamonemii. I jeżeli podzielimy żywność na te trzy produkty, węglowodany, tłuszcze i białka, czyli aminokwasy, to zobaczcie Państwo, ile chorób mamy, które możemy skutecznie leczyć w sytuacji ich bardzo wczesnego wykrycia. Wszystkie te choroby są leczone dzięki właśnie badaniom przesiewowym, wykrywane bardzo wcześnie i gdzie leczenie bardzo wcześnie jest zaimplantowane. Inną grupą chorób metabolicznych jest bardzo duża grupa chorób lizosomalnych. Jest to ten przykład, gdzie nie jesteśmy w stanie tych chorób wyleczyć dietą, ale leczymy je coraz bardziej skutecznie enzymatyczną terapią zastępczą. Tych deficytów jest około 60. Lizosomy są to takie śmieciarki w obrębie komórki, które mają zdegradować duże produkty białkowe, enzymy niepotrzebne, różne patogeny, zepsute części naszej komórki. Bardzo sprawny mechanizm, który działa w każdej komórce. Jeżeli ten mechanizm jest zepsuty, to tak jakby strajk śmieciarek włoskich na ulicach miast włoskich. Wszyscy wiemy w mediach, jakie to przynosi konsekwencje dla całych miast. Są to choroby, które są z reguły chorobami postępującymi, wielonarządowymi, z zaburzeniem rozwoju fizycznego, narządów wewnętrznych, jak i także rozwoju psychoruchowego czy intelektualnego. I część z tych chorób jest Państwu znana. Najczęstsza choroba Gaucher, mukopolisacharydozy, choroba Pompego, o których nie będę mówił bardzo szczegółowo, ale to pokazuje, jak bardzo dużo chorób już teraz włączonych jest nie tylko w badania przesiewowe, ale także w skuteczną terapię. To jest właśnie enzymatyczna terapia zastępcza, czyli syntetyczny enzym, który zastępuje funkcję tego enzymu uszkodzonego w organizmie. Jest to terapia metodą hamowania substratu, kiedy zmniejszamy biosyntezę szkodliwych, toksycznych substratów, które są gromadzone w wyniku defektu enzymatycznego, czy czaperony farmakologiczne. Są to białka opiekuńcze, które uniemożliwiają powstawanie związków toksycznych. Koncepcja enzymatycznej terapii zastępczej po raz pierwszy była zastosowana w chorobie Gaucher. Jest to choroba, która ma najdłuższą historię, jeżeli chodzi o tego typu leczenie. Jeden jest problem. Ten enzym nie przekracza bardzo szczelnej bariery krew-mózg. I mamy wiele leków, również możliwych do zastosowania w Polsce w ramach programu programów lekowych właśnie w chorobie Gaucher, w chorobie Pompego, w chorobie Fabry'ego czy w mukopolisacharydozach. Podajemy te leki dożylnie, leczymy narządy, leczymy mięśnie, ale nie jesteśmy w stanie leczyć mózgu. Żeby przekroczyć barierę krew-mózg, o czym też będzie mowa podczas tej konferencji, musimy często podać lek dokanałowo lub dokomorowo, bezpośrednio do mózgu. I już takie metody leczenia mają zastosowanie na świecie, jak na przykład dokomorowe podanie enzymu w mukopolisacharydozie typu drugiego, jak na przykład podanie enzymu w ceroidolipofuscynozie neuronalnej typu drugiego, czy terapia genowa w deficycie dekarboksylazy aminokwasów aromatycznych, również podawana domózgowo. Niezmiernie istotne jest tutaj wczesne wykrycie choroby, nawet przed wystąpieniem objawów albo w okresie skąpoobjawowym. Wszystkie możliwe dostępne terapie można uzyskać poprzez zgodę Zespołu Koordynacyjnego do Spraw Leczenia Chorób Ultrarzadkich, który jest przy prezesie NFZ-u. Jest kwalifikacja do leczenia, jest ocena skuteczności tego leczenia. Leczenie odbywa się głównie na oddziałach szpitalnych. I to są te choroby, o których już wspominałem, które mają możliwość leczenia. Są to leki podawane dożylnie w warunkach szpitalnych co 2 tygodnie przez całe życie pacjenta. Mamy ten problem z przekroczeniem bariery krew-mózg i myślimy, że w przypadku chorób neuronopatycznych, czyli takich, które dotyczą ośrodkowego układu nerwowego, próbujemy się dostać do centralnego układu nerwowego. Jest wiele już opracowanych skutecznych metod. Jest wiele różnych innych leków możliwych do zastosowania poprzez program lekowy we wrodzonych wadach metabolizmu i coraz częściej w chorobach układu kostnego, tak jak krzywica hypofosfatemiczna, hypofosfatazja czy achondroplazja, a nawet w hypercholesterolemii rodzinnej. Dla mnie achondroplazja jest przykładem choroby, która pokazuje rewolucję. Żyjemy naprawdę w dobrych czasach dla chorób ultrarzadkich, gdzie w tej chorobie wydawać by się mogło, że praktycznie po rozpoznaniu nie mamy żadnych szans leczenia, oprócz leczenia chirurgicznego, które polega na łamaniu kości i ich wydłużaniu. Wiemy, jaki jest obraz dziecka, osoby dorosłej z achondroplazją i mamy już lek celowany, który jest analogiem receptora, analogiem peptydu natriuretycznego typu C, który aktywuje sygnalizację receptora innego peptydu natriuretycznego, jakby go zastępuje, hamując nadaktywność tego uszkodzonego receptora. Poprawiamy w ten sposób nie tylko wzrost, ale też proporcje ciała, zmniejszamy ryzyko powikłań czy poprawiamy funkcjonowanie. Kolejny element leczenia w chorobach rzadkich to są przeszczepy, czy to szpiku kostnego, czy hematopoetycznych komórek, przeszczep autologiczny czy allogeniczny.
Tu mamy możliwość zastosowania tego leczenia w wybranych wadach metabolizmu. Lepiej to leczenie, znaczy zapobiega rozwojowi choroby, a czasem nawet odwraca już objawy występujące. Natomiast stwarza możliwość stałego dostępu do zdrowego enzymu w komórkach mózgowych, dlatego że te komórki przeszczepione przenikają przez barierę krew-mózg, różnicują się w mikrogleju i tam uwalniają swój produkt, czyli enzym prawidłowo działający. Jest wiele chorób, w których możemy zastosować przeszczepy niespokrewnionej krwi pępowinowej z podaniem dokanałowym. Natomiast są to wybrane choroby metaboliczne i szczególnie te, które są rozpoznane przed okresem pełnoobjawowym. I również pojawiają się prace naukowe, które mówią o połączeniu przeszczepu autogenicznego z podaniem, zastosowaniem terapii genowej ex vivo, o czym zaraz jeszcze powiem w ostatnich przeźroczach tego slajdu, mówiąc właśnie o kolejnym rodzaju terapii, terapii genowej, która ma na celu zastąpienie wadliwego genu. Celem terapii genowej jest wprowadzenie nowego, zmodyfikowanego genu do organizmu, jest to tak zwane addition, albo zastąpienie chorobotwórczego genu zdrową kopią, addition, czyli poprawienie, albo inaktywacja, czyli wyłączenie tego genu, który powoduje chorobę. Terapia genowa może być germinalna, niemożliwa na chwilę obecną z racji tego, że dotyczy komórek rozrodczych albo początkowego stadium zarodkowego. My stosujemy terapię somatyczną, kiedy włączamy, wyłączamy, uśmiercamy dany gen danej komórki, hamując jego działanie. Ta terapia może być in vivo, czyli w organizmie człowieka, więc podajemy bezpośrednio gen czy do krwi, czy do kanału kręgowego, czy do mózgowo, albo ex vivo. Pobieramy komórki, modyfikujemy te komórki, wprowadzamy terapię genową do komórki, a następnie po odpowiednich modyfikacjach wprowadzamy tą grupę komórek do organizmu, najczęściej poprzez przeszczep. Terapia genowa może polegać na wprowadzeniu czystego, nagiego genu, ale z reguły się to robi przez wirusy, zrekombinowane wirusy, tak żeby dotrzeć do komórki docelowej. Jest to bardzo długi proces. Nie wystarczy wytworzyć gen transgen, czyli gen terapeutyczny. Trzeba dotrzeć do tej komórki, trzeba przejść przez błonę komórkową, trzeba przejść do jądra komórkowego albo przynajmniej do cytoplazmy i umiejscowić się we właściwym miejscu tak, żeby uzyskać ekspresję tego genu. A więc ten sukces jest bardzo trudny i bardzo odległy, nie polega tylko na wytworzeniu transgenu.
Liczba badań klinicznych z użyciem terapii genowej na świecie bardzo wzrasta. Dotyczy głównie chorób rzadkich i onkologii. Jednak dominującymi krajami, które wiodą prym w terapiach genowych, to są Stany Zjednoczone, Chiny, daleko, daleko za tym kraje europejskie i Australia. Jak już powiedziałem, mamy na świecie 26 terapii genowych. Co roku wprowadzane są jedna, dwie. Ta liczba z pewnością będzie się zwiększać, ale nie tak, że logarytmicznie. Tu są wymienione choroby, w których mamy dostępną terapię genową. Nie wszystkie w Polsce. To są choroby, w których jest możliwość terapii genowej dostępnej głównie w kraju Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. No i na końcu, że coraz częściej pojawiają się fundacje, instytucje naukowe, które dedykowane są terapią genową dla pojedynczego pacjenta, taką, dla której nie ma uzyskanego produktu, który wchodzi w cały proces ekonomiczny, finansowy związany z aktywnością firm farmaceutycznych. W podsumowaniu poznanie diagnozy pozwala skoncentrować się na zapewnieniu możliwie jak najlepszej jakości życia pacjenta, nie tylko poprzez terapie celowane, ale także poprzez leczenie objawowe. Precyzyjne i celowane leczenie to nie tylko terapia genowa, to również leczenie dietetyczne, leczenie suplementami, leczenie enzymatyczne. I coraz bardziej poszerza się oferta precyzyjnego leczenia genetycznie uwarunkowanych chorób rzadkich. Bardzo dziękuję za uwagę.